Dzień dobry Państwu, witamy Państwa w przeglądzie prasy ekonomicznej. A ze mną przeglądają prasę Sylwia Rzepka i Janina Pokaska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, ja mam podatek od kamperów, tak pisze Dziennik Gazeta Prawna. I jeżeli dokonamy zakupu zagranicznego, za granicę auto dostawcze i przerobimy go na kampera i zrobimy to w drugiej połowie 2021 roku, to zapłacimy podatek od przeróbek konstrukcyjnych. I podstawą opodatkowania będzie wartość rynkowa podobnego auta osobowego na rynku krajowym.
No niestety kampery zrobiły się modne, a co za tym idzie, trzeba było położyć rękę na tym, żebyśmy za bardzo dobrze nie wypoczywali.
Tak.
<laughs>
A ty, Janina, coś masz o badaniach okresowych?
Tak, mam o badaniach okresowych. Firma zastanawia się, czy pracownika należy skierować na ponowne badanie okresowe. Czy pracownik zgodnie z przepisami tarczy antykryzysowej, która podtrzymuje ważność orzeczeń lekarskich wykonanych przed pandemią. Obowiązek zapewnia pracownikom badań okresowych jest zawieszony od dnia ogłoszenia stanu epidemii do odwołania. Tym samym pracodawca nie ma już obecnie obowiązku kierowania pracownika na takie badanie.
Do tej pory było 180 dni, a teraz jest zawieszone i na razie po prostu obserwujemy pracownika, czy
Tak.
Czyli wszyscy jesteśmy zdrowi.
nie kicha, <laughs> czy nie kicha. A ja też mówię o bezpieczeństwie, bo dziennik Gazeta Prawna pisze, że pracownicy, którzy pracują na tak zwanych żurawiach, czyli dużych dźwigach budowlanych, pracują ponadnormatywnie, czyli nie 8 godzin, a 10 i 12. I tak naprawdę nikt tego nie kontroluje, bo oni sami wpisują sobie godziny, w których pracują.
Godziny?
No, po głośnym reportażu dużego formatu i superwizjera pokazujące nagminne łamanie prawa, w tym przypadku prawa pracy, Lewica złożyła formalny wniosek o to, żeby założyć, proszę Państwa, tachometry, tak jak w ciężarówkach. Przyłączyło się do tego pracownicy Zakładowa Komisja Operatorów Żurawi Wieżowych, bo chcą, żeby był taki wymóg do aktu prawnego na wzór przepisów ustawy o czasie pracy kierowców, czyli po prostu przez analogię, że nie będziecie Państwo mogli pracować po 20 godzin na żurawiu, bo się kiedyś przewrócicie.
Albo razem z tym żurawiem.
Żuraw zaśnie.
Żuraw zaśnie i już.
Nie, razem z tym żurawiem padniemy. Nie, ja myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Bardzo, bardzo, tak.
Ja jeszcze, proszę Państwa, mam bardzo dobry artykuł dla księgowych z Dziennika Gazety Prawnej. To jest dodatek do Dziennika Gazety Prawnej Biuro Rachunkowe z 12 kwietnia, który pisze, że czas przygotować się na 1 maja w spółce komandytowej. Proszę Państwa, my wiemy, że w biurach rachunkowych mamy teraz problem, bo od 1 maja te spółki komandytowe będą musiały i sprawozdanie złożyć, kiedy, jak to zapisać w ewidencji, podpowiada właśnie Dziennik Gazeta Prawna. Także ja zachęcam do lektury.
No ja na sam koniec taki ciekawy też artykuł. Kiedy można wysłać na zaległy urlop? A firma chce wysłać pracownika na urlop, ponieważ pracownik miał kontakt z osobą, która z kolei miała kontakt z osobą chorą. <laughs> Z uwagi na to, że stan epidemii nadal, nadal trwa, pracodawca może wysłać pracownika na zaległy urlop. I nie musi nawet podawać przyczyny. Wymiar urlopu zaległego nie może jednak przekroczyć 30 dni.
Czyli wszyscy idziemy na urlop.
Tak.
Wszyscy idziemy na urlop, bo ktoś kiedyś z kimś może się spotkał. <laughs> No, na urlop pójdziemy troszeczkę później, a dzisiaj już dziękujemy Państwu, a przeglądały artykuły ekonomiczne ze mną Janina Pokaska i Sylwia Rzepka.
A program prowadziła Maria Nawrot.
Dziękujemy, że Państwo nas oglądacie i do zobaczenia za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.